Chcecie robić ostre zdjęcia? To jesteście w dobrym miejscu. Dzisiaj zdradzę Wam siedem rzeczy, które są kluczowe w tym, aby robić lepsze i ostre zdjęcia. Zapraszam. Siemano, z tej strony Weronika Bociąg, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym technicznym odcinku, gdzie gadamy sobie o ustawieniach aparatu i ogólnie ja przekazuję Wam moją wiedzę z zakresu fotografii, a Wy możecie to chłonąć i robić lepsze zdjęcia. Jeśli jesteście tu nowi i mnie nie znacie, to wrzucam Wam e, kilka moich prac, żebyście mogli zobaczyć, e, kogo będziecie słuchać przez następne paręnaście minut. Zapraszam Was też na mój Instagram, bo tam jakby najświeższe e, moje prace możecie sobie oglądać i no. Tak więc zaczniemy sobie od tego, co manualnie możecie ustawić na swoim aparacie. Oczywiście jest to sytuacja, kiedy już potraficie fotografować w trybie manualnym, nie używacie auto. I jeśli y, jednak jesteście na trybie auto, a chcielibyście przejść na manualny, to wbijajcie na poprzedni odcinek. Tam opowiadam, co to jest przysłona I S O i czas. Jak poznacie te wszystkie terminy, będzie też Wam łatwiej zrozumieć to, co zaraz będę mówić. Tak więc ci, co są jeszcze takimi świeżakami w tej sprawie, to wpadajcie tam i widzimy się tutaj za chwilę. Natomiast ci, co trochę bardziej ogarniają, to myślę, że nie będzie to zaskoczenie dla Was, jeśli powiem, że za ostrość odpowiada tak naprawdę czas. Czas. Bo im szybciej aparat zrobi zdjęcie, tym jest mniejsza szansa, że ktoś lub coś poruszy nam się i właśnie będzie coś nieostre, rozmyte i w ogóle. Tak więc ustawiamy możliwie najwyższy czas. Oczywiście musimy to dostosować do naszych innych ustawień, czyli do I S O i do przysłony. Natomiast warto ten czas mieć względnie wysoki, bo wtedy naprawdę zdjęcia są mega ostre. Warto to wiedzieć, bo to jest naprawdę e, duży game changer, przynajmniej dla mnie był, ponieważ ja też przez bardzo długi czas myślałam, że to przysłona determinuje mi to, czy moje zdjęcie jest ostre, czy nie, a w ogóle tak nie jest, bo przysłona jakby określa mi tylko ile, ile, nie wiem, z, ze zdjęcia będzie w ostrości, a nie czy faktycznie będzie ostre. Tak więc jeśli też myśleliście tak jak ja, to może spróbujcie zmniejszyć wartość przysłony, a zrobić ten czas szybszy i zobaczcie, jak Wam to wtedy wyjdzie. Na pewno będzie super. Ja tak teraz e, fotografuję i jestem zachwycona. Przykład, przez bardzo długi czas fotografowałam na przysłonie około siedem, a czas miałam pewnie jeden osiemdziesiąt. Teraz mam czas jeden trzysta pięćdziesiąt, a przysłonę mam trzy albo dwa osiem i zdjęcie jest super ostre. Jest cud, miód. Kolejna rzecz na mojej liście to przysłona, ale jak widzicie, już w sumie trochę nawiązałam do tego tematu, tak więc tylko powtórzę, że przysłona nie odpowiada Wam za stricte za ostrość, tylko za to, ile będzie ostre na zdjęciu. Jak dużo na przykład tego, co jest za naszymi plecami, będzie ostre, więc na przykład jeśli fotografujecie modelkę czy siebie, to raczej przysłonę możecie mieć na bardzo niskiej wartości, bo też z drugiej strony chcemy, żeby to, co jest z tyłu, było rozmyte. Natomiast jeśli fotografujecie krajobraz, to wtedy możecie mieć przysłonę wysoką, bo wtedy na przykład wszystko będzie ostre na zdjęciu. Tak więc to takie małe przypomnienie, lecimy dalej. Kolejny punkt to autofokus i myślę, że autofokus jest lubiany bardzo przez wszystkich, no bo w sumie robi zdjęcia E, może nie robi zdjęcia za nas, ale wyostrza za nas, my nie musimy robić tego manualnie. Oczywiście manualny fokus i autofokus mają swoje duże plusy i duże minusy. Zacznijmy sobie od autofokusa i z autofokusem mamy jeszcze coś takiego jak różne tryby tego autofokusa, które możecie sobie ustawić na aparacie i są najróżniejsze. Może być szeroki fokus, może być, że tylko na środek, że jakiś większy obszar. Natomiast najlepszą opcją według mnie jest punktowa ostrość. Nie jestem pewna, czy będziecie to mieli na, w swoim aparacie. Ja mam coś takiego, mam nawet dwa, dwa jakby dwa tryby, ale one bardzo podobnie działają i głównie chodzi o to, że ustawiamy wtedy taki mały kwadracik w miejscu, w którym na pewno chcemy, żeby tam jakby ta ostrość nam się skupiała i zazwyczaj, nie zazwyczaj, tylko jeśli fotografujemy osoby, to powinniśmy ten punkt ostrości ustawić na czyjejś twarzy, a najlepiej na oku, bo jeśli oczy są ostre, to ogólnie już jest bardzo dużo do przodu. Nawet jeśli zrobicie zdjęcie i na przykład buzia będzie ostra względnie, ciało będzie ostre, ale oczy będą jakieś takie rozmazane i zamglone, to jak się będzie patrzyło na to zdjęcie, to ono będzie się wydawało mega niewyraźne. Serio. Tak więc punkt ostrości ustawiamy na oczy i to one zawsze muszą być ostre. Zobaczcie, czy macie coś takiego w swoim aparacie. Wiem, że Canon ma coś takiego. Ja miałam Canona siedemdziesiąt siedem D i tam była taka opcja. W moim Soniaczu e, też jest, więc pogrzebcie w ustawieniach i sprawdźcie, czy dacie radę to ustawić. Jeśli chodzi o manualny fokus, to tutaj ustawiamy sobie mm, ręcznie na obiektywie. Wiecie, tak jak e, fotografowie na różnych filmach, tak sobie możesz, to nie jest zoom, tylko ustawiamy sobie ostrość. I ogólnie manualny fokus jest super i sprawdza się świetnie do momentu, aż nie musimy nagrywać czy <laughs> robić zdjęcia samemu sobie, bo wtedy to jest po prostu niemożliwe i bardzo ciężko to ustawić i e, zawsze wymagana jest wtedy osoba trzecia, która nam po prostu pomoże. Manualny fokus jest spoko, ponieważ kiedy ustawicie sobie ten punkt, gdzie będzie coś ostre, no to nie będzie, nawet jeśli poprzestawiacie wszystko, będziecie się ruszać, coś będzie bliżej, dalej do obiektywu, to on nie będzie zmieniał tej ostrości. Ona zawsze będzie w tym punkcie, w którym ustawicie to na obiektywie. To jest fajne. To się spoko sprawdza czasami właśnie przy kręceniu filmów, natomiast mówię, ja używam obecnie autofokusa, nawet jak nagrywam, bo czasami jednak chcę na przykład coś Wam pokazać z przodu. O, i widzicie, ja jestem nieostra i autofokus wyostrzył sobie to, co jest z przodu. Gdybym miała manualny, yy, manualnie ustawioną ostrość na siebie, to jakbym wyciągnęła coś do przodu, to dalej ja bym była ostra, a nie ta rzecz z przodu. Tak. I yy, kiedy w sumie używać jednego i drugiego? Nie ma reguły, to musicie sobie wyczuć. Zazwyczaj używa się autofokusa, bo on jest po prostu mega dobry i bardzo rzadko robi jakiegoś psikusa. Jeśli macie fajny tryb ustawiony, to naprawdę nie będzie problemu. Ja na przykład manualny fokus ustawiam czasem na sesjach zdjęciowych, kiedy modelka mi się dużo rusza, skacze, biega i w ogóle.
I wtedy y, ona stanie mi w miejscu, w którym chcę jakby ją uchwycić i jak będzie latać czy biegać, to wiem, że zdjęcia w tym danym miejscu będą ostre i wiem, że na tym mi zależy. Tak więc e, tu musicie sobie popróbować, ale raczej jeśli zaczynacie z fotografią, to autofokus Wam starczy. Przechodzimy teraz do drugiej części, która jest już w postprodukcji naszego zdjęcia, tak więc kiedy już wrzucicie zdjęcie na komputer, przejrzycie je sobie i wybierzecie te perfekcyjne ujęcia, które są super ostre, no to możecie to jeszcze bardziej podkręcić, na przykład no, robiąc suwakiem wyostrzenie. Oczywiście nie robimy tego na maksa, bo to czasami nawet jeszcze spoko wygląda na kompie, ale jak to wrzucicie na telefon, a jednak zakładam, że ci, co oglądają ten film, oglądają go po to, żeby wrzucać foty na Insta lub na jakiekolwiek inne platformy, no to potem właśnie mega wyostrzone zdjęcie, które na kompie wygląda jeszcze, to na telefonie wygląda jak gówno. Jak okropne gówno, naprawdę. Tak więc tu bardzo, bardzo delikatnie to musicie sobie wyczuć. I też jest wyostrzenie i przezroczystość, bodajże takie funkcje na przykład w Camera Raw na Photoshopie, czy tam w Lightroomie, wszędzie znajdziecie coś takie suwaki. Dodatkowo zwiększenie kontrastu na zdjęciu też optycznie to zdjęcie wyostrza. Natomiast spróbujcie nie tyle przesuwać suwakiem kontrast, co y, są często jeszcze suwaki, że na przykład cienie i światło i tym sobie mm, zobaczcie, bo kontrast bardzo często zmienia nam jeszcze trochę nasycenie tego zdjęcia i nie zawsze tego to chcemy. Tak więc e, spróbujcie innych suwaków, to naprawdę fajnie działa też, e, żeby nie przesadzić, żeby nie zniszczyć i czerni czy, czy światła na zdjęciu, tak więc e, wszystko wiecie, delikatnie. I ostatni punkt już to odpowiednie generowanie zdjęcia pod platformy, na które chcecie je wrzucać. Bo bardzo duży problem jest taki, że mamy super zdjęcie, zrobiliśmy super, światło było super, zrobiliśmy taką postprodukcję, że normalnie kapcie powinny wszystkim spaść i wrzucamy je na Instagram i nagle patrzymy na to i takie, co tu się stało? Co, co tu się stało? A słuchajcie, winą za to można obarczyć tylko siebie, no i swoją <laughs> troszkę niewiedzę. Natomiast sama robiłam też tak przez bardzo długi czas. A warto wiedzieć, że zdjęcie, które na przykład zrobicie w rawie, na super sprzęcie, zrobicie właśnie jeszcze retusz w Photoshopie, to będzie ważył bardzo dużo, jak to wygenerujecie. Natomiast Instagram czy jakikolwiek inna platforma czy strona internetowa przyjmują bardzo małe zdjęcia. No i tak jak ewentualnie, nie wiem, jak macie bloga, to Wam blog powie, nie, nie możesz wrzucić zdjęcia, bo nie wiem, przekracza dwa megabajty, no to Wy wiecie, jakoś sobie tam ogarniecie i zmniejszycie rozmiar tego pliku. Natomiast Instagram weźmie Wasze ładne zdjęcie, stwierdzi, że jest za duże, żeby się tu zmieścić i zrobi takie I go wrzuci. No i potem jest jak jest. I tutaj y, akurat ja Wam powiem, gdzie to zrobić w Photoshopie. Nie wiem, jak w innych programach. Jeśli używacie czegoś innego, to warto może popatrzeć i wyszukać po prostu, jak zmienić rozmiar pliku. Tak więc, jeśli ja robię zdjęcie portretowe, ono jest pionowe, to wtedy jakby ta dłuższa wartość u mnie ma dwa tysiące czterdzieści osiem pikseli. Program dopisuje sobie drugą wartość na podstawie proporcji w Waszym zdjęciu i możecie to sobie wygenerować. Możecie w Photoshopie zrobić to na dwa sposoby. Albo zrobić ten skrót klawiszowy bodajże kontrol alt I i wtedy zmienić rozmiar zdjęcia, później to wyeksportować, lub możecie wybrać opcję zapis dla internetu, coś takiego, i tam wyświetli Wam się też cały taki panel, gdzie możecie dużo rzeczy pozmieniać. Ja Wam tutaj pozaznaczam jeszcze, co warto sobie zaznaczyć i co ja mam zaznaczone. Natomiast jak widzicie, mamy tutaj też możliwość wpisania rozmiaru naszego zdjęcia. No i zostaje nam tylko zapisać to w takim rozmiarze, wrzucić to sobie na telefon i wrzucić na Instagram i mamy wtedy pewność, że Instagram nam za bardzo nie przekonwertuje tego zdjęcia i nie zrobi nam kuku. Ok, moi drodzy, to już by było na tyle. To są wszystkie punkty, które przygotowałam dla Was w tym filmie. Dla przypomnienia, zacznijmy sobie jeszcze raz od początku. Ważny jest czas, jak najszybszy czas robienia zdjęcia, względnie niska przysłona, bo mówimy o zdjęciach portretowych, dobre ustawienie fokusa, czy to manualnego, czy autofokusa i ostrzenie na oczach, lekkie wyostrzenie w postprodukcji i najważniejsze w sumie to dobre wyeksportowanie zdjęcia z programu na telefon, bo jeśli zrobicie wszystko perfekcyjnie, te wszystkie punkty będą, to jak źle to wyeksportujecie i aplikacja Wam zje zdjęcie, to można się zastrzelić. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Piszcie koniecznie, który z punktów e, najbardziej Wam się przydał i w ogóle oznaczajcie mnie na swoich fotach. Jestem mega ciekawa Waszych efektów. Życzę Wam miłego dnia i widzimy się w następnym odcinku. Pa!